Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy na drugim dniu zawodów strzeleckich PFTA. Rozmawiałem w tej chwili z jednym z zawodników na temat dzisiejszych zawodów. Pogoda jest piękna, podeszczowo, cudownie, słońce świeci, cele są dobrze widoczne, oświetlone.
Dzień dobry, nazywam się Krystian Gliszczyński. No, warunki dzisiaj atmosferyczne naprawdę są bardzo dobre. Tor jest dobrze przemyślany, dobrze ustawiony. Nie ma żadnych problemów z tym, żeby w jakikolwiek sposób ocenić odległość, ale dzisiaj jest moja niedyspozycja, strzelam z nie swojego karabinu, jest nie moja luneta, także wyników jakichś super się nie spodziewam. Ogólnie mówiąc, to zawody zorganizowane są dobrze, dobrze. Nie ma do czego się na razie przyczepić. Tam widziałem, że były jakieś lekkie problemy techniczne, ale wywiązali się z tego dobrze. No i co? Idziemy z kolegą w grupie, który w zeszłym roku był trzeci na Mistrzostwach Świata i też mu za dobrze nie idzie, też jakąś dziwną niedyspozycję ma, nikt nie wie, co się dzieje, ale ogólnie zabawa jest dobra.
A proszę mi powiedzieć, z daleka pan przyjechał?
Nie, ja jestem miejscowy.
Czyli tutaj z miejsc, na miejscu.
Tak, tak.
A proszę mi powiedzieć, bo tak widzę tutaj, że nawet rodzinami ludzie się poruszają na tych zawodach. Co prawda tutaj nie chcą rozmawiać jakoś do mikrofonu, ale to jest nie u niektórych widzę pasja rodzinna.
Tak, bo to jest takie hobby, w którym można się bardzo łatwo i szybko zintegrować. Ludzie przyjeżdżają z daleka, poznają się na zawodach różnych w innych miastach, w innych miejscach. I ludzie, no jakby to powiedzieć, zajmują się tym i lubią to robić, tak?
Ale pasja ta nie jest tanią pasją, jest to droga pasja, ale jednocześnie no, widzę, że tutaj tych zawodników jest sporo. Chociaż tutaj mówił szef klubu, że tych zawodników w Polsce jest niedużo, ale tutaj jest, no, jakby popatrząc na tą imprezę, to jest nas was bardzo dużo.
No, dużo zdarzały się imprezy mocniej zorganizowane, więcej było zawodników, to są inauguracyjne zawody. My jesteśmy tak ulokowani, że dużo ludzi ma do nas bardzo daleko i też nie wszyscy mogli przyjechać.
Rozumiem. Kolejnym rozmówcą naszym jest pan, który przyjechał aż z Puszczykowa. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, Tomasz Szymański.
Proszę mi powiedzieć, dzisiaj są rozgrywane z tego, co dowiedziałem się, trzy konkurencje. Na czym one polegają?
Znaczy różnica jest tak naprawdę między klasą używanych karabinków. Konkurencje nazywają się HFT 1 z angielskiego Hunter Field Target. I tutaj strzelamy karabinkami, no takimi, które są dozwolone w Polsce bez posiadania na broń, czyli do 17 dżuli energia.
I karabinki te nazywamy PCP, też to jest angielski skrót. W skrócie można powiedzieć, że napędzane są sprężonym powietrzem, który znajduje się w kartuszu. Następna konkurencja to HFT2. Zasady są takie same, tylko że strzelamy z karabinków sprężynowych, czyli takich, gdzie energia śrutu powstaje przez naciągnięcie sprężyny. I jest jeszcze trzecia konkurencja, FT tutaj. Też w zasadzie się strzela tylko z karabinków PCP, natomiast różnica jest trochę już w odległościach i wielkościach tak zwanych kill zone czy hit zone, też z angielskiego, czyli punkt trafienia. Ogólnie można powiedzieć, że cała zabawa polega na strzelaniu do metalowych figurek, z których każda właśnie ma w środku albo gdzieś koło środka punkt trafienia zwany właśnie hit zone. Jeśli się w niego trafi, to figurka się przewraca, co wszyscy widzą i za to jest 2 punkty. Jeśli się nie trafi w ten punkt trafienia, ale się trafi ogólnie w figurkę, dostaje się 1 punkt. Jeśli się nie trafi wcale, dostaje się 0. W FT punktacja jest trochę inna, bo tam jest tylko 0 albo 1, jeśli się uda położyć figurkę.
Rozumiem, ale wie pan, chodzę dzisiaj po tych waszych zawodach. To jest taki dosyć pasjonujący sport mimo wszystko.
Oczywiście, znaczy na pewno nie jest to widowiskowy w tym znaczeniu, że ciężko z niego właśnie przeprowadzić jakąś relację pasjonującą. Natomiast na pewno dla samych strzelaczy no, daje dużo tutaj adrenaliny i tak jak pan mówi, jest bardzo pasjonujące. Naprawdę to wciąga.
To już zauważyłem, choćby po tym, że przyjechali ludzie praktycznie z całej Polski. Mają broń no, na wysokim poziomie.
To nie jest broń, to są karabinki pneumatyczne, tak jak mówiłem, dlatego że na broń trzeba mieć w Polsce pozwolenie. A tutaj strzelamy poniżej 17 dżuli energią, czyli mówimy karabinki pneumatyczne. Ale oczywiście, no właśnie, ja sam przyjechałem z Puszczykowa, czyli no ładnych kilka godzin drogi i na pewno w tym sezonie jeszcze w Polsce do różnych innych miast też pojeżdżę.
Bardzo dziękuję. Teraz zaprosiliśmy do mikrofonu no, komplet rodzinny. Tato z córką. Dzień dobry.
Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Lisowski, to jest moja córka Hania.
Dzień dobry.
Jest jeszcze z nami żona, obsługuje biuro zawodów w tym momencie. <laughs>
Rodzinne tutaj, że tak powiem, te zawody widać, że są rodzinne w jakiejś tam formie. Widzę, że pan występuje razem z córką. Córka bierze także udział. Czy pasja przeszła z pana, czy...
Tak, ze mnie i myślę, że tutaj bardzo jej się strzelanko podoba. Wyniki też ma dosyć dobre. Czasami strzeli lepiej niż ja. <laughs>
Powiedz mi, karabinek sprawia ci problemy z obsługą?
Nie.
Jest dobry, tylko czasami nie da się wycelować.
Tak, na dalekich dystansach albo są trudno ustawione cele. No juniorowi jest czasem ciężko się unieść wysoko na łokciach, albo, ale to wtedy dajemy radę, ja przytrzymuję karabinek i...
Po prostu pozycja jest w tym ludzie.
Tak. Czy jak jest pozycja wymuszona stojąca, to no, jest karabinek dosyć ciężki, ale to wtedy ja przytrzymuję, kładę sobie ewentualnie na ramię, ona strzela jak z bazuki. <laughs>
A czy to jest na tyle pasjonujący sport, że taka młoda dama zaprosiłaby innych kolegów w twoim wieku?
Nie wiem.
Nie miałabyś, na przykład nie chciałabyś zaprosić tych kolegów, żeby pokazać im, jak ten sport wygląda?
No chciałabym.
No, koledzy też z klasy, jak opowiada i pokazuje zdjęcia, to zazdroszczą jej.
Z tatą tak się włóczysz po całej Polsce? Czy tylko tu na miejscu?
Byliśmy tutaj, w Poznaniu, w Szczecinie.
W Mikstacie.
Mhm.
No tam już dalej chyba jeszcze Hania nie było.
No.
Z tego co widzę, to pan ma... O, Waltera.
Tak, Waltera LG300.
To jest dosyć droga broń.
No dosyć droga. No ogólnie ten sprzęt jest dosyć drogi tutaj. No można strzelać też z tańszych karabinków i nie odbiegają czasami celnością od tych z najwyższej półki. Można się zdziwić. <laughs>
A proszę mi powiedzieć, bo widzę, patrzyłem na te ceny tych karabinków, przynajmniej tak mi się wcześniej, bo mówię, nie miałem kontaktu z tym sportem, to widzę, że ta broń, no nie broń, trudno to nazwać bronią, karabinek.
Tak, to nie jest broń. To są karabinki pneumatyczne w limicie do 17 jouli.
Czyli dozwolone te, które dozwolone są w Polsce.
Obowiązują. Tak.
No jednak kwoty za takie karabinki to jest od 6 tysięcy zwyż, a nawet więcej.
Nie, nie, nie. Za dobrej klasy karabinek można już kupić za 2000.
Ale bez lunet, bez sprzętu.
Bez lunety, tak. A sprężynowy karabinek można kupić już od 1700, 1800 zł. Taki już, z którego naprawdę można powalczyć o najwyższe miejsce.
Pan jest z Nowogardu, o ile mi wiadomo, i proszę mi powiedzieć, czy w Nowogardzie oprócz pana są jeszcze jacyś pasjonaci tego sportu?
No niestety, nie mam tutaj kolegów z Nowogardu, ale z Goleniowa i tu ze Szczecina. Dołączyłem do grupy szczecińskiej i tak, kurczę, rodzinna atmosfera jest tak w tej grupie, że nie zamieniłbym na żadną inną.
No wie pan, tak obserwujemy te zawody i patrzymy na ten wasz sport. Niby was jest niewielu w Polsce, ale tutaj plac jest pełen.
Plac jest pełen, no i tak nie przyjechało sporo zawodników z innych grup, na przykład chyba z Łodzi nikogo nie było, z Jury, z grupy, z Dolnego, ze Śląska, także no kilkunastu, no około 20 osób myślę, że jeszcze mogłoby dojechać.
Czyli to tak, podczas takich zawodów zjeżdżają się ludzie praktycznie z całej Polski.
Całej Polski. No do nas jest dosyć daleko, prawda?
No,
Najlepiej mają zawodnicy z centrum Polski, także mają wszędzie w miarę równą odległość. No my mamy najbliżej do Gdańska, no i do Poznania.
ja to zawsze śmieję, że mieszkam blisko stolicy. Jak pytają się, skąd jesteś, to mieszkam blisko stolicy. No ale nie pytają się, z której stolicy.
No tak, tak samo jak mówią, że do Szczecina nad morze.
No tak, to jest błędne pojęcie, które się toczy wokół świadomości obywateli w Polsce, że Szczecin leży nad morzem. Z tego, co mi wiadomo, to najwięcej takich waszych grup walczących w tych zawodach PFTA jest z południa Polski.
Tak, południe, Śląsk, tam jest taka dosyć prężnie Kraków, właśnie tutaj krakowska grupa Jura.
Niektórzy też z Rosji albo Czech przyjeżdżają.
Tak, byliśmy ostatnio tutaj, no, na Dolnym Śląsku jest grupa Beaver, no tam mają koledzy kontakty z grupą z Czech i tam mają takie dosyć fajne wspólne zawody w Bohuminie.
A proszę mi powiedzieć, no jakby pan chciał polecić ten sport, to jakby pan to ujął?
To jest sport, który naprawdę wymaga skupienia, ale również odrywa od rzeczywistości. Zapomina się kompletnie o całym świecie, kiedy się patrzy przez lunetę na cel i człowiek się skupia tylko na tym, żeby ten cel położyć. Jest super zabawa i tak jak zauważył pan, rodzinna atmosfera, piknikowo, wesoło, zwłaszcza że pogoda nam dzisiaj dopisuje.
Dzisiaj jest pogoda super.
Tak, przedwczoraj i przedwczoraj i w środę, przepraszam, w piątek bardzo wiało. A no dzisiaj myśleliśmy, liczyliśmy na większy wiatr, który będzie przeszkadzał tutaj zawodnikom, a tego wiatru niestety nie ma.
Bardzo dziękuję.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Szanowni Państwo, zbliża się koniec naszego wspólnego spotkania. Chyba najbardziej przyjemny, chociaż dla każdego z nas najbardziej przyjemne jest strzelanie, czyli to, co lubimy, to, co jest naszą pasją. Ale w tej chwili nadszedł moment uhonorowania najlepszych w tym, czym się zajmujemy. Rozpocznę najpierw od konkurencji, które się odbyły w dniu wczorajszym. I tak, w pierwszej kolejności strzelanie, konkurencja sylwetki karabin. Miejsce trzecie, Janusz Pelucha. Januszu, gorące gratulacje. Dziękuję. Miejsce drugie, Jarosław Majda. Brawo. Gratulacje. Piękny wynik. I miejsce pierwsze, Dariusz Drebing.
Chwila dla fotoreporterów. Brawa! To są najlepsi. Sylwetki pistolet. Miejsce trzecie. Mariusz Kaczmarek. Miejsce drugie. Mirosław Maciejewicz. I miejsce pierwsze. Piotr Roze. Brawa dla najlepszych. Kolejna konkurencja. Nocne HFT. Miejsce trzecie. Piotr Remiszewski. Gratulacje, proszę. Miejsce drugie przypadło mojej skromnej osobie. Dziękuję za brawa. I miejsce pierwsze Mirosław Maciejewicz.
Multimedalista.
Dziękujemy. W dniu wczorajszym odbyły się też dodatkowe konkurencje, z których dochód zostanie przekazany dla władz Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Pneumatycznego Strzelectwa Terenowego, który ma wesprzeć naszych reprezentantów, którzy będą nas reprezentować poza granicami kraju. I tak, mistrzem w kategorii spinery Mirosław Maciejewicz. Nawet nie schodź.
A niech go przegonimy.
Druga konkurencja była konkurencja Target Challenge. Strzelanie do 5 celów z trudnych postaw strzeleckich. I mistrzem tej konkurencji również został Mirosław Maciejewicz. Gratulacje. Brawa dla Mirka.
Mirko, wróć.
A wiesz, że jesteś przegranym, nie?
No, a wy sobie zrobicie jeszcze jedną dogrywkę. To też u mnie masz, Januszu. Dzisiejszy dzień rozpocznę od konkurencji FT. Po dogrywkach. Trzecie miejsce Tomasz Wróblewski.
Miejsce drugie. Po zaciętej dogrywce pomiędzy Dariuszem Drewingiem i Jarosławem Majdą. Jarosław Majda. Gratulacje. I miejsce pierwsze Dariusz Drewing. Brawa dla najlepszych. W konkurencji HFT2 miejsce trzecie. Piotr Brandys. Nie ma Piotra?
Nie,
Ale nie był czwarty?
Janusz miał 61 miał Janusz.
Ktoś odbierze za niego?
Ja mam 60, a Janusz miał chyba 61 spinner.
Brawo dla Brandona!
Nagroda Fair Play numer 1.
Za dużo nagród po prostu dla ciebie. Nie udźwignąłem ciężaru. Gratulacje.
Albo weteran, albo zwykły, nie? Tak nie powinno być, że ten tu bierze, tu bierze.
Miejsce drugie.
Na Oscarach się takie zdarzają.
Tomasz Marszałek. I miejsce pierwsze Sławomir Opiela.
Olał nas.
Człowiek z mojej grupy. Gratuluję.
Brawa dla najlepszych. Konkurencja HFT1. Miejsce trzecie Mariusz Kaczmarek.
Brawo!
Miejsce drugie po dogrywce już zostało wręczone dla kolegi Tomka Pachoła. Wyjechał już do domu, ma daleko, ale brawa dla kolegi. I miejsce pierwsze Mirosław Maciejewicz. Brawa. Teraz przejdziemy do naszych juniorów, którzy dzielnie walczyli na naszych torach, niektórzy pierwszy raz. Brawo za doskonały wynik. I miejsce drugie Mikołaj Maczan.
Brawo!
Gratulacje. Miejsce pierwsze, Hanna Lisowska. Gratulacje, Haniu. Brawa dla naszych młodzików. Kolejne wyróżnienia. Najlepszy strzelec kobieta. Danuta Markisz. Gratuluję. Zostań. Najlepszy strzelec weteran. Janusz Chojnicki. Gratulacje, Januszu. Dziękuję. Brawa gorące. Ona ma swojego mena.
Janusz.
Tak.
To co, dziękujemy, nie?
Jeszcze raz brawa. I na koniec będzie takie trofeum specjalne, które będzie wręczone dla najbardziej wszechstronnego strzelca, które jest wręczone dla strzelca, który zdobył największą liczbę procentowych punktów w wybranych trzech konkurencjach, w których brał udział. Najbardziej wszechstronnym strzelcem inauguracyjnych zawodów Pucharu PFTA został Mirosław Maciejewicz. I tu jest nagroda dla Ciebie, Mirku, fundowana przez Andrzeja Dunina. Proszę bardzo. Brawa dla Mirka.
Kurde. Mirek, wybacz, bateria mi siadła.
Andrzeju, jeszcze raz wszystkim gorąco dziękuję za przybycie, za sportową walkę, za doskonałe wyniki mimo bardzo trudnych warunków pogodowych. Mam nadzieję, że zadowoleni wrócicie do domu, a przede wszystkim bezpiecznie. I życzę Wam szerokiej drogi. Tym samym zawody inauguracyjne Pucharu PFTA ogłaszam za zakończone.
Chcecie? Chcecie będziecie? Na długi weekend majowy?